Niniejszym waściom chciałbym przeto ogłosić wszem wobec, iż z mojego nadania interwencję raczyłem zgłosić królewskiej waszmości, ażeby jego wielce czcigodna waszmość swoją mocą i nakazem zabronił mieszczaninowi, co pod pseudonimem Miłośnik Ziół Nadobnych i Krzepiących, co dotychczas wici swoje po całym grodzie rozsyłał dalszej publikacji swoich nowin i rewelacji, zarówno w formie epistolarnej, jak i na szpaltach, i ażeby dalszego siania dezinformacji zaniechał.
Skądś miał tę czelność kurtyzano rodzaju męskiego, a żebyś tak obmierzłym afrontem raczył w moją personę uderzyć i rzec jakoby mój żywot ongiś bardziej finezyjną i nadobniejszą odznaczał się formą. Ty chędożona piastowska kurtyzano! Wcześniejszymi czasy mój żywot nigdy nie odznaczał się aż taką nadobnością. Ty chędożona piastowska kurtyzano! A liści jego forma niniejszym tego dnia obecnego roku pańskiego Anno Domini jest ukazana w najzacniejszym kształcie. Wcześniejszymi czasy mój żywot nigdy nie odznaczał się aż taką nadobnością. A liści jego forma niniejszym tego dnia obecnego roku pańskiego Anno Domini jest ukazana w najzacniejszym kształcie. Ty chędożona piastowska kurtyzano!